Fajne jest to, że młodzież stara się odpowiadać na te hasła, które dajemy co roku. Pierwsza to był error, który był rzeczywiście związany mocno z pandemią, potem był reset, bo to był rok taki wychodzenia z tej pandemii, a w tym roku zaproponowaliśmy hasło REL, czyli reliable po angielsku, czyli mam tak samo. I tutaj też się właśnie młodzież wypowiedziała o swoich przemyśleniach, lękach, ale też sporo o takim życiu codziennym było też i gdzieś takie, czuć było takie jakby zwracanie uwagi na połączenie z rówieśnikami. Że sporo prac jest metaforycznych, pojawiają się różne alegorie i myślę, że to jest ciekawe w tej edycji. Poziom z roku na rok jest coraz wyższy i mamy coraz większy problem z wyróżnieniem osób do nagród, wyróżnień i na wystawę. Zawsze staramy się doceniać oryginalność, pewne nieszablonowe podejście do tematu. Wygrały zupełnie różne rzeczy, ponieważ jeden cykl dotyczący zmieniającego się ciała młodej kobiety, drugi przedstawiający osobę leżącą w różnych miejscach, czy to w szkole, czy to na ulicy. I to wiązało, tak nam się wydaje, że to jest powiązane z jakimś, z pewnym, jakby to powiedzieć, rezygnacją. A trzecia to jest no, już taka jazda po bandzie, bardzo kolorowa i bardzo taka przerysowana, dotycząca seksualności. W pierwszej edycji była właściwie tylko fotografia, już w drugiej zaczęło się to zmieniać. Zaczęły się pojawiać rysunki, wideo, a w tym to już wchodzimy w obiekty, jest obecny film, malarstwo, rysunek, książka artystyczna, no ale no, cały czas przeważa fotografia. Młodzież naprawdę ma wiele do powiedzenia, a myślę, że to jest taka, że ten konkurs jest taką platformą, żeby oni mogli wyjść z tym, co czują na zewnątrz.